Cześć widzowie. Przyjechałem z, z lodóweczką. Zostawcie łapkę w górę i suby. Widzowie, dobijamy do trzech tysięcy. Zostało dosłownie siedemdziesiąt subów.
Przywiozłeś?
Skąd wiedziałeś, że przyjechałem?
Bo było za delikatne pukanie?
Bo co było?
Za delikatne pukanie. A poza tym mi w okno.
Daliśmy.
Widzę, że bo jesteście.
No, kombinował z tą rurą.
Cześć.
Ciął.
Siema.
No, co tam? Ale powiem ci tak,
Tamtą część włożył.
trzeba ją y, przyciąć. Trzeba ją przyciąć, wiesz. Y, obniżyłem ile y, y, dałem jeszcze obniżyć, nie? Bo, bo ta rura to jednak y, ciepło daje, nie? Ale trzeba ją przyciąć, nie? Co dam radę, co dam radę, to już ciąłem to, ale tą,
To jest ta. O, to jest ta, tak?
Nie ma...
tą piłeczką, tą piłeczką niestety nie, nie dam rady.
To jest ta, co ją ciąłeś?
Tak, no przecież masz nacięte.
No jest.
No jest nacięta, no jak nie, jak ej.
Jest nacięta, ale tyle już nie dam rady. Tą końcówkę.
No nie ma. Ani, ani, ani z tej, ani z tej strony, bo nie, nie,
Tu.
A czym cięłeś?
nie, nie, proszę?
Czym cięłeś?
Moja twoja.
Tak?
No. <laughs> Ja bym dał radę,
Co, idziesz na te ulotki? Bo ja przyjechałem po ciebie.
Tak, tak, idę.
Ja cię zawiozę na bloki, żebyś nie musiała chodzić po domkach, bo...
powiem ci tak szczerze, ja bym dał radę, bo tyle uciąłem, ale po prostu ani Brzeszu z tej strony, ani z tej nie, nie wchodził mi, wiesz?
Pomyję sobie ręce i ten.
I co?
No. No Brzeszu mi nie wchodził, nie? To jest obu.
No wiem, o co ci chodzi.
No, to chyba wiesz, o co chodzi, nie? No. A beka i raz go zatrudnić, to tego. To jest kwestia no ten... I, i, i.
Co dzisiaj robisz?
Poczywa chłopak.
Będziesz ścianę robił, nie?
Chodź, Jaca, pomożesz mi z lodówką.
Ja?
No, przywieźliśmy wam lodówkę z zamrażalnikiem takim czteroszufladową.
Czekaj, no chodź tutaj. Nie, to nie tamte.
Tylko muszę
No co? To sobie umyjesz później. To co przywieźliśmy, bo to masz cztery szuflady w zamrażalniku i działa.
Mhm.
To musisz ją przemyć.
No to ją przemyję, tylko powyciągam i ten możemy jechać.
Kurwa, bo tam mi ten sąsiad tłumaczył, że kurwa to jest z uszczelką tam, nie wiem co o to mu chodziło. Że trzeba dać, czy coś, żeby kurwa.
Jak coś, to się uszczelkę ten wymieni z tej. Bo tą od razu i tak wynosimy stąd.
Coś mi kurwa.
Ja bym ci przywiózł Jaca kątówkę, ale ktoś mi za przeproszeniem zajebał.
Chciałem.
No miałem w busie i nie mam.
Ja też bo jestem kiedy mi dogadałeś.
Wczoraj byłem na działce, posprzątałem całą działkę.
No?
Czyściutko jest.
No ale ten, ale poczekaj.
A zmiana pogody. Wczoraj piętnaście stopni słońce, dzisiaj kurde min, minus i śnieg.
Ale masz. Leje, sypie, nie?
Wyglądasz jak człowiek.
To zabierasz?
No tą lodówkę od razu zabierzemy. Na chuj, gdzie ją dacie?
Nie wiem, to zatrzymuję.
Jeszcze ten, kuchenkę mamy. To się zrobimy na, na wymianę. Bo mam z tym, z dyszami do tego i tylko wystarczy wkręcić rurkę i już działa. Bez zmiany dysz.
O, już idę.
Boże, ty. Arni, ty, ogarnij się. Nie mam już szacun. Czekaj, tam. Tą, y, tą lodówkę bierzemy, y, wynosimy, tak?
Tak, a tamtą, a tamtą wnosimy.
No, no.
Dobra.
To ja mam się powoli ubierać?
Tamta jest wyższa. No. Powoli by się sprzedało. Tylko może jeszcze... Chuj, to lepsze jak przyjdziesz, to będzie musiała tamtą przemyśl najpierw trochę.
No, no to jak przyjdę na spokojnie.
Wiesz, ona nie, nie jest jakaś ten, bo używali ją, ją jeszcze wczoraj, no ale...
A tak się pomogę.
Dobra. Teraz jak przyjdę, to ja sobie ją na spokojnie umyję.
To o jeden bym musiał tu...
Dobra, idź, bo ty jesteś już.
<laughs> Ja, dłuższy.
No, już. No, jak to?
To nie, chodziło mi o co innego, żeby się nie,
Dobra, to się ubieramy. Kurwa, zabiję się.
Ta co robi. Patrzcie widzowie, mówi... Jaca mówi, że się nie da takim rzeszotem przeciąć dziury, co nie? Ile nam to zajęło? pięć sekund i mu przeciąłem.
No, dobrze.
Pił coś dzisiaj?
Nie wiem, mnie się nie pytaj rano.
A gdzie te wina są?
Wstał, pojechał po ten.
Te reszta.
A skąd ja mogę wiedzieć? Mnie się nie pytaj.
No miał w reklamówce, nie? Wtedy co nosi.
No i co, i wsadził tam?
Gdzie?
Jak on to tam zrobił?
Nie wiem, no wiesz, to on kombinował, no. Ja się tam na tym nie znam.
On sam wie chyba, że brakuje tej rury, ale udaje.
Tak, no bo ten kombinował, kombinował, ale jak on tam chce to zrobić, tego to ja nie wiem.
Zamiast mi powiedzieć, to bym mu dokupił, kurwa, przywiózł to od razu. Jedno takie kolanko, to on mądrzejszy i mówi, że wie, jak to zrobić. A ja mu kupił kołnierz, wsadzilibyśmy i... Bo dzisiaj to by się sprzedało napalić w piecu, jak on to założy. Piłę trochę pociąć drzewo i...
Ale wiesz, no jak kurde sypało, ja nie wiem, czy w nocy sypało. Bo rano jak się budziłam, to sypało.
A z suchym jak rozpalisz to i będzie dobry ogień, to i tak się będzie palić.
No słucham, tylko ja nie wiem, czy ta, czasem nie jest znowu.
A po drugie, jak zamokło, to zamokło to z wierzchu, a nie to pod spodem. Zupki ostry boczek. Idę powiedzieć mu, że mu rurę przyciąłem. Jaka widzowie u was pogoda? No tutaj paskudna. Śnieg sypie zimno. Ja to się tam męczę za, za samochodem. A smolę to. Nie będę mu pomagał.
No. Jakbyś miał z mojej sieci, to jeszcze byś mógł zadzwonić na mój koszt, nie? Ale to masz z innej sieci.
No nie, bo możesz dzwonić na ten sześćset dziewięćdziesiąt. On jest zależ.
Aha. No to w razie, no to, to będę dzwoniła. Rękawiczki.
Coś tutaj widzowie zrobił, przewrócił. Tutaj zamontował rurę. Tutaj też próbował. Ale próbował przeciąć, mu nie wyszło. Teraz spróbujemy to wsadzić. Nie wiem, który to kawałek, ale chyba. Widzowie, i zamontowałem. Piec jest. Co tu się leje?
Gdzie?
Słyszysz?
Mhm.
Co z dachu?
No, to już, no.
Może szczura macie za tym.
Czy żeby gdzieś kapało?
No. A w tym worku tam coś może jest.
No może.
Żywego. To oni się tak pierdolą z tą lodówką. Nie wiem, widzowie. Pomóc pani?
Proszę?
Pomóc?
Dziękuję, dam radę. To jest lekkie, tylko niewygodne.
Dokładnie.
No.
Chciałem pomóc sąsiadce, a ona nie chce mojej pomocy.
No, to jest ta, ten z góry też ja kiedyś chciałam pomóc, bo robiła pranie na dole. I wychodziła do góry, to mówię, że nie.
Zosia Samosia. Czekaj jeszcze chwilę, niech on przyjdzie z tym.
No dobra, ja tam muszę się jeszcze załatwić.
Ty, co oni robią na, z tą lodówką? Posiku.
Może nie mogą jej wnieść tak jak wtedy z Grześkiem, co byście wtedy znieśli?
Nie słyszałeś jak ten? Jak wjeżdżałem, jak bramę zlikwidowałem?
Nie. No coś ty robił?
Bo mi zjechał bus, bo jest ślisko.
Ale to teraz niedawno?
No.
To jakiś tam słyszałam.
<laughs>
No ale zapowiadali, że będzie ślisko.
No. Ci się pierdolą tyle z lodówką. Masakra!
Ja powiem szczerze, jakbyś tak ktoś kumaty był i się kapnął, żeby nam drzwi otworzyć, to nie. Ale po co?
A tu nie ma kumatych ludzi.
Co, co? Zobacz już.
Chodź już. Chodź, ja co pokażę ci coś.
A nie chcę nic widzieć.
Chodź.
A tam. To. Czekaj, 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 tam już. Bo kawa jest.
Chodź, Jacenta. Nie, tylko chodź na chwilę.
Ja się wkurzę.
No chodź, pokażę ci coś.
No co mi pokażesz?
No zajęło mi to trzy sekundy.
O, o jaki jestem bystry.
O. Już jest.
No proszę.
Da się?
Co?
To masz drugą część.
Jak to teraz zrobiłem? Pomyśl.
Szybko. O. Daj mi zapalić coś, bo mnie, mnie rozjebie zaraz.
Paznokcie mam ostre.
Kurwa, ja. Aha, złamałeś.
Tak, złamałem.
<laughs> Co tu?
Nie złamałem.
Przecież wycinałam razem z Robkiem. Trzymałam mi na tym na stole przecięli.
Ciekawe, ja ciąłem, ty nie, ja cię podnosiłem do góry.
Tu masz brzeszczot, nawet leży. O.
A, dobra.
Równiutko przerżnięte.
Tak ma być.
Trzeba sieć.
Damianku, jak się mogę coś zrobię?
A co, zobaczysz, co mam tu.
O,
Jak mam sobie zapalić, daj mi zapalić.
o kurwa, dwa, cztery.
Cztery szuflady.
No.
Teraz możesz sobie nakupywać mięsa.
Dokładnie.
Tylko trzeba ją przemyć.
No, no to to jest normalne.
Przyjdziesz, to będziesz miała przynajmniej co robić.
Tylko, Robert, tylko nie mów, że, że, że ten, że mi się nie chciało ciąć.
Ej, kurwa.
Dobra, czy ja mogę was na chwilkę przeprosić?
A nikt...
Chciałabym skorzystać z ubikacji.
Nikt nie powiedział, że ci nie chciał, bo Weronika mówi, że ciąłeś. Ale... Ja znalazłem po prostu lepszy spryt.
Można was prosić na chwilę do pokoju?
O, idziemy, no. I co, i tyle?
No.
A tam co zrobimy?
Gdzie?
Naokoło.
No nie, wymyśl coś.
Jak myślisz, Damian? Co byś zrobił?
No, kurwa, zakleił to.
Przecież szczerze tak nie, kurwa.
Podpierdalać kamyczki i zakleić troszkę.
Ja, kamyczki, kamyczki.
To w sumie, to w sumie tamta w ogóle nie była ruszona.
No a co?
Nie, bo obniżyłem, bo tu i, i...
Ale ta, co wzięliśmy od tego gościa, to ona nie była w ogóle ruszona.
Ale co?
No ta rura, bo to jest ta, co kupiłeś.
No to tu kupiłem, a tamta, no to, to co obciąłeś teraz, nie?
Mhm.
Kurde, się nachechłałem, żeby tak berka naciskałem i co ty mi? Nie wiem, jak to szybko zrobiłeś.
Normalnie Werka mi przytrzymała, ja przeciąłem. Tylko nie ciąłem tam, gdzie było przecięte, tylko tam, gdzie nie było przecięte, nadciąłem i samo weszło.
Też tak próbowałem, ale co ty nie szło? No, kurde, się wkurzyłem już. Jeszcze Berka mówi, już nie dam rady trzymać.
To co, będzie palone?
Jak przejdziesz, to powinno być ciepło. Mam nadzieję.
Co, zwijamy się?
No.
A już tą lodówkę trzeba schować, kurwa. A później tą butlę z tą, kurwa, nie wiem, co kto im to został, bo to chłopie, kurwa.
A, a jeszcze gadałeś ten, ten piecyk masz, nie?
Bomba jak chuj.
Tam kuchni.
No ale go nie wzięliśmy. Jutro go przywiozę. Weź sobie tą butlę Jaca od razu. Bo ja nie będę jej, nie będę jej woził.
No weź ją, bo ona kurwa normalnie bomba, kurwa.
Ale na aucie?
Bo tak to audicą jutro przyjadę, to się powiedzie audicą napełni się.
No dobra, spokój.
A tak to ją będę woził, to jeszcze mi tu za...
Chodź, bo ja sobie zrób sobie buźka, bo już płaczesz.
Buszki, dwa buszki, trzy buszki.
Nie, tylko dwa. Raz, dwa i trzy. <laughs> Jak zawiozło.
To co, ja co możesz obiecać, że zrobisz tą ścianę dzisiaj?
Tą ścianę?
No.
Nie wiem. Potem piec, zobaczę, nic nie obiecuję. Jak będzie gotowa, to będzie gotowa.
No już ci daję już.
Co podłączysz piec, jak piec już jest podłączony?
Proszę? Ja, podłączony, no.
A wiesz, że tam powinien być taki kołnierz? Tak ci mówiłem.
Został tam. <coughs> Został tam, <coughs> wiesz gdzie. No, powinien być. Nie, dobra, proszę.
Weź sobie może jakąś torbę albo coś, czym będziesz te ulotki? Aha.
Ja mam w środku ulotki.
Co?
No.
A ile ty masz tych tam ulotek? Jak, jak ja cię puszczę na bloki, to, to, to schodzi raz, dwa.
A już to też.
Ja mam, przywiozłem ci tam tysiąc. <laughs> A, to to ci na jeden blok starczy.
No to, no to mi daj jeszcze więcej. Ciul.
Jedziecie na ulotkę teraz?
To mi się zmieszczą, nie?
Tak.
Tak? Oj.
No jeszcze mi się zmieszczą.
To będzie za, za pięć godzin.
Co za pięć godzin?
No, jak na ulotki jedzie piękna, no to za pięć godzin dopiero będzie, nie?
A po co ci ona tutaj?
Proszę?
A po co ci ona tutaj?
No, powiem ci, po, powiem ci tak szczerze, że tak się przyzwyczaiłem do niej, że normalnie brakuje mi, jak ktoś się nie odzywa do mnie, nie?
Towarzystwo?
No kurde, no. Nie.
Jak śpię, to się nie odzywam.
Chciał, chciałbyś zostać sam? Bez swojej tej piękności?
Kur...
<laughs> Jezu.
Się modlę o to, a nie. Co mi gadasz?
No, no, no.
I co, widziałeś? Jaca, obserwuj tam, jak będziesz kogoś widział, to wyjdź i zapytaj.
Siebie trzeba ładną minę być, jak tam kamery są. Tak to...
Nie ma kogoś kłamał. Tu jest otwarta ta brama teraz, czy zamknięta?
Zamknięte.
Tak? To nie było dzisiaj nikogo. Albo dzisiaj jest...
No, zam... nie, była otwarta rano.
Tak? Bo dzisiaj jest sobota w sumie.
Mhm. Była otwarta rano.
Powiem ci, powiem ci, że przejdę, ale bo mi samego to kusi, ale kurwa to się boję tam.
Bo patrzyłam przez okno, to było.
Chciałem, chciałem, że mnie puścili na ładną minę, kurwa. Jak że...
Czekaj. Drapnąć. Co, idziemy?
No, idziemy, idziemy. Zamknij się tu.
Ja, bym się zamykał.
Dobra.
No, ale to taki malutki jestem, to już się boję.
On butle niech kurwa wy...
Chodź, Jaca, po butlę.
Jedzie butlą, kurwa.
No jeżdżę z nią, jeżdżę i w końcu mi eksploduje i...
No, ale to budujesz, no, no.
No a co, nie? Ostatnio gościu nie, nie słyszałeś na tym, na parkingu Auchana mu wybuchło.
Ale pusta!
Pełna. A pusta.
To może masz pewno.
Znowu mam wylecieć?
Nie, ja mam pustą.
No.
Co?
Znowu mam wylecieć?
Czemu?
Czy dobrze się już zamykają?
Nie. Dalej tak samo.
Ja ci Boże, bu pusta butla by...
Węża macie, co nie? Widziałem tam w domu.
No, ja, jest.
No.
Reduktor i ten.
To jutro przywiozę tylko piekarnik i można podłączyć.
No i ma pewno.
Zamknij tam drzwi.
Zaś kasa.
No chujowo, bo mogliśmy ją sprzedać normalnie.
Drzwi zamknij.
Co, nie zamkłeś? Ładuj się. I skrzynki. Jaca, jaca, jaca! Nara. <laughs>
O! Co ty tutaj masz, człowieku?
Ulotki dla ciebie. Pojechaliśmy, widzowie, na ulotki. O! Niestety, ale pogoda jest dzisiaj paskudna, ale nie ma wybacz. Musi zapierdalać. Krążek listonosz.
Tylko brakuje mi jeszcze więcej torby.
Masz od skurczybyka tych bloków. Do tych niskich też możesz chodzić, jak jakiś domek widzisz, to wsadź do skrzynki i ten.
No jest. Mhm.
Może przyjadę, ale masz chyba autobus jakiś stąd.
Tak, te dwadzieścia sześć przede wszystkim.
To jest... To jest centrum, no to...
Bo mogą się wypierdolić o to.
Tak to właśnie, widzowie, jest. Nie zna się kodu, trzeba dzwonić. Teraz zaczynam, otworzą to. Gdzie tu stali? Dwa dni. Co tam tak zaglądasz? Co tam jest?
Patrzę do skrzynki.
Halo, ulotki Kaufland można? Gazetki Kaufland? Ty. Kurwa zdzi. Chyba nie chcę gazety z Kauflanda. <laughs>
Może.
Teraz się zapytam, czy włączony pani telewizor. Jak powie, że nie, to powiem, proszę znosić.
Mm.
No idzie ktoś chyba, bo się zaświeciło.
Mhm.
Gazetki Kaufland można? Gazetki! O, kafelki. <laughs> Ta no, kafelki ci położę. Ja pier... Ja widzowie mówię, gazetki Kaufland, a on jakie kafelki?
Taki.
Mogę powiedzieć materiał.
No.
Przyjechał. Dzień dobry, gazetki Kaufland można? Gazetki Kaufland można? Dziękuję. W końcu jakiś normalny. Nie, nie chciał kafelek.
Nic nie zrobisz.
Ja zawsze jak chodziłem na ulotki, najszybszy patent. Tylko musiałabyś stosować do tego. Podnosisz jednym palcem i rzucasz.
No wiem, ale widzisz, że
I zapieprzasz jedno za drugim.
musiałabym podwolić.
Trzeba by się stosować do torebki. Bo są też takie skrzynki, które się pchają do środka.
No, wiem, wiem.
To się lepiej wsadza. Widzicie, widzowie, praca robi pracę. Ktoś musi roznieść, żeby ja miał pracę. No. Jeszcze widzowie chwila i kończę, bo muszę jechać sprawy pozałatwiać. Więc dzisiaj będziecie mieć taki krótszy odcinek, ale jutro może będzie dłuższy. Chyba nawet na pewno będzie dłuższy.
No.
Tylko nie wiem już co nagrać, jak ja co na razie nic nie robi.
Zobaczymy, czy on w ogóle tą ścianę zrobi, albo zajadę.
Jak powiedział, że nie może obiecać, to raczej nie zrobi. Dobra widzowie, tym akcentem kończymy ten odcinek. Werka poroznosi sobie i pojedzie do domu, a ja jadę, niestety muszę załatwiać swoje sprawy.
No koniecznie będzie czas dotrzeć.
Mówię, dzisiaj pojadę wcześniej, nagram wam coś, żebyście mi, żebyście mnie później nie zabili, że nie ma odcinka. A tak to będziecie mieć wcześniej rano odcinek, możecie sobie oglądać. A jak tak właśnie pomyślałem widzowie, jak macie jakiś pomysł co nagrać, jest was bardzo dużo. Wczoraj było, przedwczoraj było aż osiemset komentarzy. To piszcie mi w komentarzach jakiś pomysł na odcinek ciekawy, co byście chcieli obejrzeć. I ja wtedy wybiorę jakiś najfajniejszy pomysł i to po prostu nagram. Bo ja już nie mam pomysłu. Zostawcie łapkę w górę i suby. Brakuje mi osiem, siedemdziesiąt subów chyba do trzech tysięcy. Lecimy do góry. Pozdrawiamy wszystkich z Polski, z każdego kraju.